Cześć, witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać dwa nowe ukryte zadania w Fortnite, za zrobienie których otrzymamy aż 20 tysięcy punktów doświadczenia. Zadania są bardzo proste do wykonania i jedyne, co musimy zrobić, to odwiedzić wskazane miejsce. Pierwsze zadanie polega na oczyszczeniu zbiorników w siorbanych szuwarach. Zbiorniki znajdują się dokładnie w tym budynku. O tutaj. Aby oczyścić zbiorniki, wystarczy do nich wskoczyć. I jak widzicie, pierwsze zadanie zostało zaliczone, a my otrzymaliśmy 10 tysięcy punktów doświadczenia. Drugie zadanie ukryte jest w tym samym pomieszczeniu i aby je wykonać, wystarczy podejść do robognoma stojącego przy dziurze w ścianie, tuż za zbiornikami. I oczywiście zadanie zostanie zaliczone, a my otrzymamy kolejne 10 tysięcy punktów doświadczenia. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Dzięki, cześć!